Dobry wieczór, zapraszam na medytację. Przyciągam obfitość. Wykonuj ją w spokojnym miejscu. Możesz zapalić świecę lub kadzidło, które kojarzy Ci się z dobrobytem, na przykład cynamon, paczula. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Poczuj, jak Twoje ciało zaczyna się rozluźniać. Weź kolejny głęboki wdech i wydech. Nie musisz teraz nic robić. Nie musisz nic udowadniać. To jest Twój czas. Czas, by otworzyć się na obfitość życia. Pozwól sobie na pełne zaufanie, że wszystko, czego potrzebujesz, może do Ciebie przyjść. Poczuj swoje ciało. Poczuj, jak opiera się o podłoże, jak jest ciężkie, spokojne, obecne. Wyobraź sobie, że z Twoich stóp wyrastają mocne, złote korzenie. Te korzenie schodzą głęboko w ziemię. Ziemia daje Ci stabilność i siłę. Ziemia wspiera Cię we wszystkim, czego pragniesz. Powiedz w myślach: jestem bezpieczna. Zasługuję na dobro i bogactwo. Moje życie może być pełne obfitości. Poczuj, jak Twoje ciało napełnia się spokojem. Czujesz?
Teraz połóż dłonie na swoim sercu. Poczuj jego ciepło. Poczuj, że Twoje serce jest źródłem Twojej energii, Twojego dobrobytu, Twojej mocy przyciągania. Wyobraź sobie, że w Twoim sercu zapala się jasne, złociste światło. To światło symbolizuje Twoją gotowość, by przyjmować wszystko, co dobre. Poczuj, jak z każdym wdechem światło rośnie i rozprzestrzenia się na całe Twoje ciało. Powiedz w myślach: moje serce jest otwarte na przyjmowanie obfitości. Zasługuję na miłość, dobrobyt i spełnienie. Pozwól sobie poczuć wdzięczność, jakby wszystko, czego pragniesz, już tu było. Wyobraź sobie ten stan, jakby Twoje marzenia już się zrealizowały. Poczuj w ciele radość, lekkość, zachwyt. Niech to uczucie wypełni każdą komórkę. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na ścieżce, która prowadzi do pięknego ogrodu obfitości. To Twój ogród. Jest pełen wszystkiego, czego pragniesz. Symboli bogactwa, radości i bezpieczeństwa. Widzisz go? Możesz zobaczyć drzewa, na których rosną złote owoce. Strumień pełen monet i kryształów. Pola kwiatów, które pachną sukcesem i szczęściem.
Powoli idziesz ścieżką. Twoje dłonie dotykają roślin i wszystkiego, co piękne. Każdy krok mówi: jestem gotowa przyjąć to wszystko. Zatrzymaj się i wyciągnij ręce przed siebie. Zobacz, jak spływa do nich złote światło. To energia obfitości, czysta, dobra, wspierająca. Powiedz w myślach: przyjmuję tę obfitość z miłością i wdzięcznością. Wyobraź sobie teraz, że energia obfitości wpływa do Twojego serca i rozchodzi się po całym ciele, aż wypełnia Twoje życie. Czujesz tą energię? Teraz skup się na uczuciu wdzięczności. Poczuj, jak Twoje serce jest pełne dziękowania za to, co już masz, za wszystko, co nadchodzi, za to, że jesteś gotowa. Powiedz w myślach: dziękuję za całe dobro, które już istnieje w moim życiu. Dziękuję za obfitość, która płynie do mnie z łatwością. Jestem otwarta i gotowa. Poczuj, że to uczucie wdzięczności staje się Twoją nową energią, że właśnie teraz Twój ogród obfitości zapuszcza korzenie w Twoim sercu, że Twoje życie już się zmienia.
Weź głęboki, spokojny wdech i długi wydech. Poczuj ciężar swojego ciała. Poczuj, jak Twoje dłonie spoczywają na sercu. Powiedz do siebie jeszcze raz. Zasługuję na obfitość. Przyjmuję ją z radością i miłością. Powoli poruszaj palcami dłoni i stóp. Gdy będziesz gotowa, delikatnie otwórz oczy. Pozostań jeszcze chwilę w tym stanie spokoju. Wiedz, że Twój ogród obfitości już istnieje i każdego dnia staje się coraz bardziej realny. I tego Państwu serdecznie życzę. Tej obfitości, która już jest albo na którą czekacie. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jak zawsze proszę o serduszko, jak się podobało, i o subskrybowanie naszej telewizji Iskra Życia T V. Dziękuję również za liczne Państwa komentarze. Jestem za nie ogromnie wdzięczna i czekam na kolejne. Dzisiaj się z Państwem już żegnam, życząc pięknego wieczoru i dużych obfitości, które są albo które nadejdą. Mówiła Ewelina Ebenberger i do usłyszenia już jutro. Zapraszam o godzinie dwudziestej.